Hejka, ogólnie to jakby kolejny film na tym kanale, ale nagrywam po prostu na szybko, bo chcę wam coś pokazać. A więc pokazuję Skaję z Milka Secret Box. I jak słyszycie jakieś tam piosenki czy coś, to telewizor leci. A więc otworzyłam dzisiaj na TikToku, możecie wpadać. Nazywam się Majka105, dam w opisie. Więc no. I ogólnie mamy wszystkie Milka Secret Boxy tutaj w tym. I ogólnie to są moje siostry ćwiczenia. W sensie to są jakby ja jej dałam, więc no. I miałam 8 Milka Secret Boxów, ale ja jednego otwarłam i moja młodsza siostra, więc jest ich tutaj teraz 6. A wzięłam wszystkie, które były jakby na tej jednej półce jakby, więc no. Jutro może otworzę na YouTubie, ale nie jestem pewna, bo jutro otwieram na TikToku, więc no. Ale zobaczymy. Więc to tyle, co chciałam wam powiedzieć, więc no, pa!